Chyba pytanie w takim razie, co musi się jutro wydarzyć, żeby zagrać lepiej niż ostatnio właśnie w Helsinkach i żeby pokonać Finlandię? No i to moje pierwsze pytanie.
Dzień dobry wszystkim. Co musi się stać? No musimy wyjść na boisko, grać odważnie i z...
Może nie przyjadą.
<laughs> grać, grać odważnie, grać z ambicją, z charakterem i, i, i gramy u siebie. No nie oszukujmy się, jesteśmy faworytem tego spotkania i, i od początku musimy to pokazać, od pierwszej do ostatniej minuty, no bo, bo jest to bardzo ważny mecz tych eliminacji i na tym się skupiamy, także e, jesteśmy w pełnej gotowości i, i liczymy na zwycięstwo.
I drugie pytanie, chciałem zapytać właśnie o tę atmosferę, o nowe rozdanie w kadrze. Widzieliśmy, jak walczyliście o piłkę, jak graliście w Rotterdamie. Ta gra mogła się podobać, liczymy na więcej jako i kibice, i dziennikarze. No właśnie, jaka atmosfera teraz panuje w kadrze, jak to wszystko wygląda właśnie tutaj, jeżeli chodzi o te nowe rozdanie? Dziękuję.
Atmosfera jest bardzo dobra, tutaj nigdy nie było żadnego problemu, mi się wydaje, ale, ale myślę, że to jest baza, od której powinniśmy zacząć jako, jako reprezentacja. Te cechy wolicjonalne, one, wolicjonalne one były pokazane tutaj, tutaj w Rotterdamie na tle tak mocnego rywala. Wiadomo, że, że jakość zespołu, z którą graliśmy, była, była ogromna zawodników i, i mniej mieliśmy tej piłki, ale mieliśmy swoje momenty. Mieliśmy momenty, w których po prostu lepsza decyzyjność, lepsze zakończenie akcji, lepsza jakość mogło, mogło spowodować, że, że tych bramek mogliśmy strzelić więcej, a nawet wygrać to spotkanie, kto wie, więc jak najbardziej to będą dwa inne spotkania, ale, ale nie może nam, musimy zacząć od tego, że właśnie, żeby ten charakter, ambicja na boisku były, a do tego dołożymy umiejętności i, i wszystko będzie na dobrej drodze, żebyśmy ten mecz wygrali.
Michał Białoński z Polsatu Sport. Kuba jako maratończyk. Chciałem cię zapytać o fizyczność, bo wiem, że młodsze organizmy się szybciej regenerują, ale dosyć dawno nie grałeś dwóch meczów w odstępie trzech dni, a ty przecież byłeś jeszcze osobą, która chyba najwięcej sprintów i dała z siebie praktycznie wszystko. Jak się od tej strony czujesz przed tym jutrzejszym spotkaniem?
Ja się czuję bardzo dobrze, no jednak jestem tutaj nieliczną grupą, która gra w Bundeslidze i jednak te przygotowanie fizyczne jest bardzo dobre. Miałem super okres przygotowawczy, w którym no zawsze gdzieś ta niemiecka szkoła jest bardzo mocna, jeśli chodzi o bieganie, więc tutaj czuję się bardzo dobrze, szybko się regeneruję. Mam dwadzieścia trzy lata, więc ten organizm dużo nie potrzebuje czasu, żeby się zregenerować. Wiadomo, jestem zawodnikiem, który, który gra na wysokiej intensywności i no, w każdym meczu dużo daje drużynie, jeśli chodzi o te, o te sprinty, o wyjście do szybkiego ataku, więc na pewno jestem gotowy. Ten odstęp, wiadomo, nie, nie jest długi, szybka regeneracja, ale, ale jestem gotowy, bo to jest gra dla reprezentacji i, i tutaj ta regeneracja chyba też szybciej następuje.
No właśnie, ale potwierdzisz tę starą piłkarską prawdę, że po dobrym wyniku szybciej się dochodzi do siebie.
No tak, zgodzę się, zgodzę się z tym.
Bardzo proszę, Łukasz.
Łukasz Cionek, kanał Ciono Podżak, witam cię serdecznie, Kuba. Ja chciałem ci pogratulować, bo rozmawialiśmy przed meczem i mówiłeś, że naprawdę chcesz dać z siebie wszystko i rzeczywiście jak obserwowałem to blisko z trybun, to dwóch zawodników szczególnie próbowało, było bardzo odważnych, czyli ty i Nikola Zalewski. Naprawdę, szczególnie jeżeli chodzi o pierwszą połowę, to, to dużo tej odwagi właśnie w waszej dwójce widziałem w grze. Jak ważne będzie to, żeby pokazać, kto tu rządzi na boisku tak naprawdę, bo to o to też w sporcie chodzi, prawda? Przyjeżdża do nas przeciwnik, który jest oczywiście, to nie jest tak, że my, dziennikarze, wy piłkarze go nie doceniacie, ale jednak przeciwnik, który widzi sporo swoich szans, bo jak rozmawiałem z trenerem Finów, to mówił, że sam jest zaskoczony, że ta grupa jest tak wyrównana, prawda? Więc, więc pewnie to pokazanie tej, tej, tej siły i pójście po bramkę, nie tylko jedną, ale drugą, która być może przypieczętowałaby by grę, będzie bardzo, bardzo ważna. Jest w was takie nastawienie? To pierwsze pytanie. I drugie, czy czujecie, że w kibicach wróciła wiara po tym meczu właśnie taka i generalne poprawienie nastrojów, bo jednak Holendrzy na kilkanaście meczów u siebie praktycznie wszystko wygrywali, także ten remis możemy chyba potraktować jednak jako też i zwycięstwo w pewnym sensie. Dziękuję.
Tak, znaczy to nas od drugiego pytania zacznę. No my tylko wynikami możemy tutaj zaufanie kibiców odbudować i tak jak też mówiłem wcześniej w wywiadach, no my jesteśmy oceniani za wynik sportowy i jak ten wynik sportowy będzie, to, to kibice w tą reprezentację będą wierzyć, ale też chcą się z nią utożsamiać i to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze, żeby, żeby ten styl wygrywania również był bardzo dobry i, i od tego trzeba zacząć, a, a, a nastawienie, no gramy dla reprezentacji Polski, no nie, nie ma co tutaj dwóch dalej dokładać chyba zdań, bo, bo to jest zawsze wyróżnienie, duma i my nie gramy tylko dla siebie, dla swoich rodzin, dla, dla wszystkich Polaków i to jest tym wszystkim najważniejsze, żebyśmy te, te cechy wolicjonalne cały czas mieli na dobrym poziomie, a wręcz one muszą iść do góry jeszcze, a do tego umiejętności dojdą, to, to jestem tutaj, tutaj przekonany. Także my musimy ponieść kibiców, my gramy u siebie, chcemy, chcemy zdominować rywala, wiadomo, szybko jest strzelenie bramki, może ułożyć to spotkanie i, i bez dwóch zdań będzie nam się łatwiej grało, ale, ale czasami są takie mecze, gdzie, gdzie trzeba być cierpliwym i tą cierpliwość na pewno jutro będziemy, będziemy musieli mieć i w tym wszystkim ważne jest to, żeby być skoncentrowanym z tyłu, bo, bo mówię, piłka w tym momencie czasami robi takie cuda, że, że teoretycznie słabsze drużyny wygrywają mecze. My jutro nie możemy tutaj rywalowi dać nawet chwili wytchnienia w tym wszystkim, żeby, żeby oni tutaj nie czuli, że mogą coś zdobyć i to jest w tym wszystkim najważniejsze, także miejmy nadzieję, że, że tak się jutro stanie.
Konrad Ferszter, sport kropka p l. Dzień dobry panowie. Panie trenerze, chciałem zapytać pana o występ.
Na początku poprosimy o pytania, o pytania najpierw do zawodnika, dobrze? Proszę, Radek.
Dzień dobry, Radek Przybysz, Meczyki. Jakub, chciałem cię zapytać o tę pozycję numer dziesięć, bo grałeś w swojej karierze już na wielu pozycjach, na skrzydle, na wahadle, na obronie, a teraz grasz bliżej środka boiska, bliżej osi, tak też cię trener wykorzystał w tym spotkaniu. Jak ci się podoba ta pozycja, granie w ty, na tej pozycji, czym ona się różni od innych? Czy jest na dzisiaj dla ciebie optymalną? Jaka jest jej specyfika w ogóle z twojej perspektywy? Czym się na przykład różni od gry na skrzydle? Dziękuję.
Tak, na pewno to jest troszkę inna pozycja, bo bardziej bazuje się na tym, żeby w środku się poruszać i, i ze środka wychodzić na zewnątrz, a, a na skrzydle jednak bardziej się trzyma, trzyma tej linii. W klubie teraz u trenera, u trenera Kwaśnioka w Kolonii gram na jednej z dziesiątek, gdzie jest bardzo duża wymienność pozycji. Ja, ja lubię, lubię taką pozycję, bo, bo nie jest stricte przypisana i jestem ruchliwym zawodnikiem, który, mówię, na dużej dynamice bazuje, jest ruchliwy i to właśnie teraz w Kolonii robię, więc i wychodzi mi to naprawdę bardzo dobrze. W Holandii, w Rotterdamie, teraz przeciwko Holandii również ta pozycja była bliżej środka, gdzie, gdzie Nikola miał więcej momentów na to, żeby, żeby na zewnątrz iść i, i mieć ten pojedynek jeden na jeden, a ja gdzieś tą, tą swoją ruchliwością starałem się szukać boi- pozycji na boisku i też zwalniać chyba Roberta w tej, w tej roli, co, co wychodziło naprawdę momentami bardzo dobrze, także na pewno ta specyfika jest troszkę inna niż klasyczny skrzydłowy, ale jak najbardziej mi odpowiada i naprawdę jestem z niej zadowolony.